Znalazłam Claro, bo tam w tym sklepie coś babka wydziwiała, że mi nie sprzeda, że nie ma, cholera wie. Będziemy kupować Claro. Zapytam się, czy trzeba rejestrować, bo recarga, czyli doładowanie mogę kupić. I widzę, że tu coś dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt pięć pisze, ale to nie wiem, o co chodzi, czy to jakiś na abonament. Drugi punkt Claro i trzeci sklep. I chcieli mnie odesłać najlepiej. Ale sprzedają mi, jak przyniosę paszport. Bo zdjęcie w telefonie im nie odpowiada. Także muszę zmykać po fizyczny paszport. Kupiłam Sima i chyba Peru przebije Kolumbię. Coś okropnego. Trzy godziny. Bo system nie działał, zanim babka wbiła te wszystkie dane. I oczywiście zbierają wszystkie dane, kopiują paszport. Trzeba mieć fizyczny paszport przy sobie, bo inaczej nie dają człowiekowi na zdjęcie w telefonie. I trwa to wieki. To jest najgorsze. Trzy godziny. Pięć soli jedynie kosztuje. Pakiet dziesięć gigabajtów zapłaciłam dwadzieścia dziewięć. W sumie zapłaciłam trzydzieści za wszystko. Soli. Nie wiem czemu, chociaż karta kosztowała pięć, a reszta dwadzieścia dziewięć ten pakiet. Chyba jakaś zniżka była. Mniejsza o to, ale dopiero za cztery godziny mi aktywują tą kartę. I w niedzielę wszystkie punkty są pozamykane. To znaczy z rana były otwarte, ale zawaliłam, bo gościu mnie odesłał, bo nie miałam paszportu. Więc teraz wam kupić. Jeden punkt miał otwarty. Babka ruła i kolano, ale też system źle działa. Coś okropnego. A babka uaktywniała wszystko na odcisk palca. Byłam w szoku. Inwigilację tu mają, tylko systemy nie działają. Tak to wygląda. W tym banku można brać sole, ale i dolce. Tylko jaki to jest przelicznik? Ale do czterystu soli mogę wziąć. Muszę sprawdzić, bo oni tutaj w ogóle nie informują, ile potrącają za transakcję. Dopiero na wyciągu widać. I jeszcze jedno, ten bank ma menu po niemiecku, angielsku i hiszpańsku. Nie wiem, czy francuski też jeszcze był. A i byłam w innym banku, to mi pisało, że sto czterdzieści dolców mogę wziąć. A w tym zapomniałam. W tym banku można wziąć czterysta pięćdziesiąt soli. Taki jest limit. I nie można zmienić. Ale można wziąć też i dolce. Najwięcej sto czterdzieści dolarów. Jest opcja dolce i sole. I bankomat chodzi w języku angielskim. Banki i bankomaty w Peru to jest straszne.
Ten bank daje czterdzieści pięć soli, to jest czterdzieści pięć złotych. Ja normalnie ciągle łażę za kasą. Są limity. Karta mi blokuje non-stop. Limit jest czterysta złotych. Także to starcza na krótko. To jest nienormalne. Z tymi limitami. I to kasują po dwa euro od transakcji. Także to nie jest tanio. Jak muszę wziąć kilka razy w miesiącu, to na samych transakcjach daję osiem dolarów czy osiem euro. Tragedia. Praktycznie cały czas łażę za durnymi bankomatami. I najgorsze jest to, że one nie piszą o prowizji. Dopiero na wyciągu widzę, że są potrącane za przewalutowania jakiejś prowizji. Tragedia, naprawdę. W Peru. Najgorsze, jeżeli chodzi o, o to, co, co przeżyłam na świecie. Naprawdę. Takich limitów niskich to już w Kolumbii była tragedia, a tu? I jak na przykład chcę wziąć tą samą kartą z tego samego bankomatu jeszcze raz czterysta złotych, to potrąca mi raz tyle i blokuje kartę. I jeżeli chodzi o chachapoyas, nie kupujcie nic na targu oprócz mleka. Kosztuje dwa pięćdziesiąt. Nareszcie was tak orżną na białą skórę, że się w pale nie mieści. Coś strasznego i stoję do tego bankomatu znowu. Godzinami. O, tragedia. Jeszcze są otwarte te maszyny. Łażąc tyle razy po bankomatach, ryzykujecie, że wam knakną kartę. Albo coś się z nią stanie. To pierwsze. Po drugie, oczywiście zacofane bankomaty tu są, które wydają najpierw gotówkę, a potem kartę. Także musicie mega uważać, tak jak w tych innych krajach szczytowatych. Jestem tak wkurzona, że mnie chcieli naciągnąć na tym targu. No babka za wszystko. Tutaj jeden, dwa sol za głupią paprykę. Gdzie normalnie te same zakupy robię za trzy sole. W zwykłym sklepiku. Także jak jesteście tu w chachapoyas, to broń Boże nie idźcie na targ i nie kupujcie tam zbytnio. Bo obiorą was równo. Te baby widzą białą skórę, to normalnie myślą, że bankomat przyszedł. W zwykłych sklepikach taniej dostaniecie niż na targu. Właśnie zakupiłam drugą SIM kartę i wiecie co? Movistar kupę lepszy w Peru niż Claro. Po pierwsze ma lepszy zasięg, po drugie w ciągu pięciu minut załatwiacie sprawę. Kupujecie, oczywiście trzeba paszportu i spisują dane, ale w pięć minut gość to wklepuje, a nie cztery godziny, tak jak to miało miejsce w Claro. I mam nadzieję, że będzie działać na Amazonce, bo widziałam, że ludzie mieli zasięg. A karta i pakiet kosztował tyle samo co w Claro. Zapłaciłam trzydzieści peso.
I załatwiłam sprawę w piętnaście minut, a nie tam cztery godziny i na aktywację czekałam cztery godziny, ale nie kupicie tej karty wszędzie, tylko w tych specjalnych Movistarach punktach. Wszędzie pisze, że e, można kupić chip, ale zapomnijcie, takich zwykłych można tylko doładować. I tak jest w przypadku Claro też. Będziecie też mieć problem z zakupem w niedzielę. Wiele tych punktów ma zamknięte nawet do wtorku, przynajmniej tu w Iquitos. Nie wiem, jak jest w innych miastach. Możliwe, że w innych miastach będzie ten sam problem, co ja miałam z Claro i miałam pecha. Ale tragedia przy tym pierwszym zakupie był. Także zobaczę, będę testować i nadam, jak to jest z Movistarem. Zrobię jeszcze raz update tego, co nagrałam po wjeździe w porównaniu z tym, co teraz będę miała i obserwowała na tej karcie. Także testuję. Możliwe, że bym taniej miała, jakbym tylko doładowała, ale chcę też sprawdzić, czy są lepsze opcje niż Claro. A widziałam na rzece, że były. Nie wiem, ile jest stopni. Przed chwilą leżałam tam na tej blaszce i się smażyłam. Myślę, że jest tak gdzieś czterdzieści sześć odczuwalne. Piję dużo z marakują i polecam Wam Movistar, bo działa. No nie idealnie, ale jest jakiś kontakt z światem. A czas spędzam na szyciu i reperowaniu ciucha. Mam nadzieję, że dzisiaj coś posiedzę nad filmikami, ale w tej temperaturze nawet nie rozkładam komputera, bo on normalnie skapituluje zaraz. Nie ma sensu. Movistar działa na pewno lepiej na rzece niż Claro, bo jest przynajmniej zasięg, ale to jest taki zasięg, że nic nie działa, patrzcie. Tu mam włączone i kompletne zero. Nie odpala nic. Kompletnie nic. Odpali pierwsza strona, ale żeby coś konkretnie poszukać, bo chcę ludziom odpowiedzieć, zapomnijcie. Nie działa nic. Telegram. No, bardzo kiepsko działa. To spisałam do Manu. Jest przynajmniej jakiś kontakt, bo Claro nie było kompletnie nic. Także jak płyniecie, to weźcie sobie Movistara, ale na jakiś super zasięg bym nie liczyła.